Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy ściągać folię na BMW E46. Jest to nasz pierwszy odcinek z serii Auto Detailing. Nie będziemy mówić tylko o autach typowo lakierowanych, ale również o autach, które posiadają na sobie folię. Przywrócić blask dla takiej folii, którą tutaj mamy zastosowaną na tej BMW E46, nie jest problemem. Wystarczy, że zetrzemy warstwę wierzchnią tej oto folii jakąś pastą ścierną i możemy po prostu przywrócić jej blask albo przywrócić jej prawdziwy pierwotny kolor. Nie zmienia to faktu, że tu nie chodzi nam o to. Nam chodzi w tym aucie przede wszystkim o kwestię tego, że ta folia odchodzi. Ta folia jest po prostu stara. Z tymi wszystkimi miejscami już sobie nie poradzimy, dlatego że Wszedł tam piasek i po prostu folia, jakby to powiedzieć, jest stara i spękana. Będziemy obalać mity, czy ta folia niszczy lakier, bo wiele osób myśli, że jeżeli będzie zrywać tą folię, to folia ściągnie lakier. Profesjonalne folie, które się używa, jakiś Oracle, 3M i tak dalej, i tak dalej, nie powodują tego, żeby ten lakier był uszkodzony przy ściąganiu jej, co nie zmienia faktu, że nie mogę zawsze gwarantować tego, jaki lakier był pod spodem, to znaczy, czy element nie był powtórnie malowany i jakiej jest jakości ten lakier. Czy siak pokażemy Wam cały proces ściągnięcia i dodatkowo później będziemy polerować ten lakier, usuwać resztki kleju, tak żeby przywrócić jego stan niemalże fabryczny. Do ściągnięcia folii będziemy potrzebować nagrzewnicę. My tutaj używamy jakiegoś prostego modelu Tooltecha i dodatkowo taką szpachelkę, która będzie nam pomagać w podważaniu tej folii, no i w zdzieraniu jej. Nagrzewamy element, szukamy punktu newralgicznego, takiego, gdzie już folia schodzi, a jeśli nie, to po prostu zaczynamy od kantów. Nagrzewamy element, tak żeby folia stała się plastyczna. Jeżeli nie mamy żadnego problemu, to możemy przejść bezpośrednio do ściągnięcia. Tak jak widać, folia jest już bardzo gumowa, plastyczna i ściągamy. Kiedy folia twardnieje, jest cięższa oczywiście do ściągnięcia i znów musimy rozgrzać ten element. Abyśmy nie musieli się siłować w taki oto właśnie sposób. Folia jest całkowicie tutaj mamy nagrzaną i możemy z łatwością ściągnąć z niej folię w ten sposób. Bardzo ważne jest to, abyśmy nie starali się urywać jej, tylko ciągnąć jak najdłużej, bez podtekstów seksualnych. Mówimy o tym, żeby po prostu jak najdłużej wykorzystywać ten element do odklejenia, bo będzie nam dużo, dużo łatwiej i dużo sprawniej będzie iść ta cała operacja ściągnięcia folii. Usunięcie folii z elementu zajęło nam około 15 minut. Najlepiej, jeśli wykonujecie to w dwie osoby, dlatego że jedna osoba nagrzewa element, a druga ściąga folię. Tak jest po prostu prościej i szybciej. Zaraz przechodzimy do kolejnego elementu. No i mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj skończymy cały samochód. No i tak jak widać, w ciągu kilku godzin uporaliśmy się z całym samochodem, ściągnęliśmy całą folię, obalamy mit pod tytułem, że z lakierem, który jest porządnie nałożony, to znaczy jakieś nie były dziwne historie z tym samochodem, nie ma jakiejś powypadkowej przeszłości, nie był naprawiany u Waldka w garażu. Z lakierem nic się nie stało, nie mieliśmy żadnego problemu z jakimkolwiek odpryskiem, z jakimiś łuszczącymi się płatami. Oczywiście odnosimy się jeszcze dodatkowo do tego, że ktoś może jeszcze używać jakiejś dziwnej folii, tak? My mówimy o folii, która jest profesjonalna, która Nadaje się do tego, aby obkleić samochód. Nie ma problemów również z zostawianiem albo pozostawianiem kleju po takiej folii. Ściągnęliśmy tylko i wyłącznie, potem auto umyliśmy, zostawiliśmy folię na dachu i na lusterkach z racji agresywnego wyglądu i pasujących do matowych nerek z przodu. I zobaczcie, jak się auto prezentuje teraz.